Dzień dobry, spotykamy się po raz kolejny w promocji samochodowej Nature's Sunshine. To już drugie auto dzisiaj i drugie auto dla Eli i Marcina w promocji samochodowej Nature's Sunshine. Gratuluję drugiego samochodu, życzę kolejnych samochodów i życzę dalszych sukcesów z Nature's Sunshine.
Dziękujemy serdecznie. Dzięki wielkie.
Dziękuję. Skromny upominek na dzisiejszą wieczorną kolację, tak żeby to było fajnie przy świecach. Marcin, na twoje ręce i masz o co zadbać, a wam życzę, żeby tym autem dojechać do pozycji dyrektorskiej jak najszybciej.
Nie wyobrażam sobie inaczej. Dziękuję bardzo.
Tak, gratuluję. Piękny samochód.
Dziękuję. Dziękuję.
Szerokiej drogi.
Dziękuję.
Serdecznie dziękujemy całemu naszemu zespołowi, dzięki któremu jest ten nasz wspólny sukces. Dyrektorom Joli i Teodorowi, którzy mają zawsze dla nas czas i służą dobrą radą. No i nie mam innej, innego wyjścia. Taką bryką tylko do dyrektora.
Ja mogę tylko dopowiedzieć tyle, że opłaca się wspierać i opłaca się nie przeszkadzać. A to jest efekt.
Dziękujemy firmie.
Dziękuję bardzo.